<laughs> Słyszeliście? Nagrywaj, nagrywaj. A mąż na jedzonko woła, woła synka kociego. Dobrze, kochani moi, kogo mamy teraz? Baran. Jak już widzicie, zmieniłam aparat. Ujęcie jest troszeczkę szersze, głębsze. No i cóż, kochani moi, witam baranów. W drog barany, baranów, barany. <laughs> W drogowskazach na lipiec. Bardzo jest gorąco, mimo że jest, słuchajcie, pochmurno, ale jest tak parno u nas. Jest tak gorąco, wiatrak szumi. Ale, kochani moi, energia aktywności w lipcu dla barana. Energie, za którymi warto podążać, bo już jesteście w drodze, tak? I chce się, nie chce się, ale no zobaczmy, czy podoba się, czy nie. Idziemy. Król buławowy. Mhm. Energie, które warto się przyjrzeć, zmienić sposób być może postępowania, spojrzenia, można poprawić, podnieść poprzeczkę wyżej, chcieć więcej, albo zdecydować, że aż tyle się nie chce. Siódemeczka buław tarotowa, tarot świetlistej drogi Ali Alicji Chrzanowskiej. Energie, które warto mieć, nad którymi warto mieć rękę na pulsie. Takie, które warto przyhamować, mieć pod bardzo dużą kontrolą, a czasami być może w ogóle z nich zrezygnować, dlatego że mogą przynieść więcej szkody niż pożytku albo no, straty, które ciężko będzie odbudować. As kielichowy. I energie, za którymi warto podążać, chociaż czasami ma się jakiegoś rodzaju wątpliwości różnego, wszelakiego, głębokiego i szerokiego. Dwójeczka kielichów yy, odwrócona. Dlaczego tego doświadczacie, tego co się dzieje w tym miesiącu? Giermek de, denarów. No i spójrzmy jeszcze na podpowiedź od duszy. Czym, co dla Was ta podpowiedź od duszy tutaj mówi? Mhm. Dla baranów. Kapłanka. Kapłanka. Bardzo specyficzne tak zwane energie. I teraz tak, kochani moi, tak jak robiłam przeczytanie przed chwilą dla wagi i opowiedziałam troszeczkę o pewnej działalności, o pewnych energiach, mocach przypisanym giermkom, denaro, giermkom denarowym, które są najmocniejszymi giermkami, bo i w innym stopniu ukształtowane już pewnego działania w pewnych wydarzeniach, kreacjach, sytuacjach, czyli tak, w których generalnie już widać efekt od razu. I ciężko jest je naprawić też, tak, czy ciężko jest w jakiś sposób w nich pracować i działać. Dla Was na ten czas, baranki, Jest energia asa kielichowego, na co trzeba uważać. To jest energia zadowolenia, wyjścia, takiego uczestniczenia w czymś, masy emocji i uczuć. I tutaj ewidentnie karty mówią o pewnej adekwatności, bo sprawy i transformacje, które teraz się tak zwanie dzieją, na poziomie swojego dojrzewania. Co, Aslaneczku, się stało? Coś najadł się i prychnął, wskoczył. Pijesz, nie jedź. Tak? On ma refluks taki i jak się napije i skoczy bardziej, to później aż się dusi, piana leci. Mój okrusienka kochany, chłopczyk nasz kochany, malutki. Dobrze, ale jest starszy od nas już wiekowo, jeśli chodzi o kotka. I to są bardzo, już z racji tego, dlaczego, jeżeli to czegoś doświadcza się z poziomu giermka denarowego, tak, jeszcze w odwróceniu, to są sytuacje tak jakby trudne, z którymi trzeba po prostu umieć się obchodzić, żeby ich nie pogorszyć przede wszystkim. I teraz tak, karty tutaj przestrzegają przed pewnym zbyt wczesnym, zbyt późnym, ale w ogóle z pewnym entuzjazmem i nadmiarem emocji. Kapłanka tutaj jako podpowiedź od duszy ewidentnie sygnalizuje, za... Widzicie, to jest tak, wszyscy mówicie, trzeba być pięknym, szczęśliwym, dobrym, bo za ta energia piękna poprowadzi was do dobrych rzeczy. No ja nie wiem, tak? Czy to jest główna prawda życiowa i trzeba się zreflektować, że w życiu jednak byli tacy, co tak się czuli pięknie, cudownie, obficie i życiowo, tak? W danych okolicznościach, ale byli nadzorcami różnego rodzaju miejsc kaźni, tak? No ale można było sobie futra wybierać, klejnoty, tak? I, i, i towarzystwo, tak? Nie zauważać innych, takie żyć w pewnej bańce. Karty tutaj pokazują, że przed wami pewne zadanie. Nie dajcie, nie wejdźcie w pewną bańkę, która obciąży wasze wnętrze, waszą duszę, dlatego że jesteście przy, w takiej energii wyboru, tak jakby w energii tak jakby kapłanki, która mówi, że możesz teraz bardzo czegoś ważnego się nauczyć, ale przy kapłance, przy giermku monet i tutaj tej dwójce kielichów musisz zrezygnować z emocji na rzecz prawdziwych uczuć i tego, czym ty to, jak ty realizujesz, tak? Czasami właśnie spokój. Usłyszałam ostatnio takie słowa, w ogóle lubię tego pana wywiadów słuchać, nie pamiętam tylko ani jak kanał się nazywa na ten czas, bo dopiero wczoraj go zasubskrybowałam w zasadzie na telewizorze, gdzie on, słuchaj, opowiedział coś takiego i o, w kontekście uczuć akurat to było, ale myślę, jak do wielu różnych innych spraw ma to, jak to jest zgodne z moją prawdą życiową, tak? Że mówi, że jak się, że słyszał od kogoś, że jak się poznaje tą drugą swoją połowę, czy rozpoznaje się to fajne, to ma się te piękne właśnie nie emocje, uczucia, te motyle w brzuchu, i opowiadał o tych zwiastunach, motyle w brzuchu, to, śmo i tamto, tak, to wszystko, co, co powoduje, że człowiek na skrzydłach podfruwa. A z drugiej strony powiedział coś takiego, że a ja wtedy usłyszałem, że to nieprawda, że tak nie jest, że wtedy, kiedy się spotyka, czy konfrontuje się z tym, co najważniejsze, ja bym jeszcze powiedziała, tak, czy tą swoją właśnie miłość, bo to wtedy o tym chodziło, najważniejsze, to czuje się spokój. Wow.
To czuje się błogość, tak? Ukojenie. Niektórzy, jeśli nie umieją tego rozpoznać albo nie mają tego właściwie ugruntowanego, to dla nich jest to, to nic się nie dzieje, nie ma, tak? Nic się nie aktywuje, oczekujemy tej energii, wiecie, wszystkiego co inne, zwłaszcza z fizycznością związane, tak? Tutaj generalnie mówi, że jest przed wami bardzo, coś bardzo dużego. To wszystko trzeba wyjść odnalezieniu tego, czy to prawdziwej miłości, czegoś, co zostanie z wami na całe życie. Poprzez to dla, lipiec jest dla baranów bardzo ważną, bardzo wyrazistą energią. Mówi, odnajdziesz to, co jest najważniejsze. Dwójka kielichów odwrócona, to, co jest tym czymś, co daje ci prawdziwą siłę do życia. To powoduje, że wybudzisz się ze śpiączki w dobrym stanie, tak? Że nadal korzystasz po prostu tak zwanie życia. Siódemeczka buław. Król buławowy mówi, widzę, co się po prostu tutaj pali, co się dzieje, czy to mnie grzeje. I on mówi, zaraz, zaraz, takiego postawa, twarz mu cała lśni tym ogniem, tak? Czy światłem. I mówi, zaraz, zaraz, tak? Zobaczymy i przygląda się tym, czy to jest tak zwanie ciepło, czy tyle potrzeby, a może mogę to zabrać, może nie mogę tędy przejść, a tu jest dróżka. Ale może jeszcze mogę coś zrobić, może mogę zgasić, że mój tron nie spłonął, tak? Hmm. Berło odniesione, wygina się z tego, co pochyla się nad czymś, sprawdza. I mówi, wstań i rozejrzyj się, tak? Wy możecie teraz rozejrzeć się i spojrzeć na pewne aktywności wokoło was, które, które wy możecie, na, na nie możecie zareagować. I to jest ta siódemka buławowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem buław. Ale jak spojrzycie w pierwszej opcji na, na kartę, będzie siedem, dziewięć światełek, to dziewięć buław. Nie buław. To jest światło wydobywające się jego z dłoni, które mówi, że ta energia, jeśli nawet się wygaszą czy zgasną, ja mam tę moc, tę możliwość, tak? Rozpalenia ich na nowo, bo ona wynika z głębokiego wnętrza. Może dla niektórych się objawić wszystko to, co jest związane z ciśnieniem dolnym, słuchajcie, wrotnym tak zwanym. Nie dolnym, bo jest ciśnienie górne i dolne, tylko ciśnienie tak zwane wrotne. Wszystko to, co tak jakby wraca, tak jakby do nas, napełnia nas życiem, jednocześnie układając nas. To wszystko, co się wiąże z czymś, co ukryte bardzo często, z czymś, co nie wiemy, ani jak działa, jak funkcjonuje. I to pozwoli zrozumieć i te pozytywne emocje i uczucia, i te trudniejsze. Właśnie w tym zakresie, w którym kapłanka mówi, że one są potrzebne dla twojego doświadczenia, bo uczą czegoś więcej innego, czyli tego wszystkiego, co się objawia, że my w końcu nie wiemy, czy to my prowadzimy samochód, bo w pewnych nawykach funkcjonujemy, że my po prostu wiemy. To jest ten nawyk, który mówi, że otwieramy lodówkę, nic tam nie ma, ale jeśli umiemy gotować i znamy podstawowe zasady, to jesteśmy w stanie zrobić coś z niczego. To są te wszystkie energie, które wiedząc, po prostu tak zwanie czując, znając naturę ludzką i no, naturę ludzkiego postępowania i obserwujemy, jakie zmiany następują w środowisku zewnętrznym, w świecie, tak?
To, co może przynieść, jak ułożyć się na poziomie konkretnych tak zwanie ludzi albo spraw ludzi innych, ale też waszych samych, tak? Bardzo głębokie samopoznanie, jeśli chodzi dla baranów, bardzo głębokie zrozumienie istoty miłości, istoty relacji, istoty tego, co wybieracie sobie, tak zwanie do życia, ale jednocześnie rozrachowanie się i możliwość wygaszenia się, odarcie się z takich fałszywych emocji, podkręcania uczuć na rzecz czegoś, czego nie czujecie też, tak? Odnalezienie się w pewnej prawdzie, wygaszenia, żeby was to tak zwanie nie zeżarło. Jednocześnie w wielu sprawach trzeba zrobić, Boże, ja to lubię. Ja chcę z tym być. Ja chcę z tą osobą być, a nie tamtą. I to mnie i fascynuje na tyle, że jestem w stanie poświęcić temu światu, temu swój zawód, pracę, tak? Wiecie, że czasami, tak jak już popracuję z ludźmi, z ludzkimi problemami, sprawami, nadal mam ten filtr na siebie bardzo mocno nałożony, ale lubię tak zwanie. Ja chyba bardziej niż na samym początku lubię teraz nagrywać na YouTube. Jednocześnie hamuje mnie te wszystkie mechanizmy, które blokują promocję filmów, dotarcie do innych ludzi i chcę za wszelką cenę dołożyć, tak zwanie, żeby pewne opcje, możliwości, chociaż one nie, bo film niepubliczny nie liczy się do wyświetleń w kierunkach innych ważnych dla tarota, czyli niepubliczne filmy. Według mnie być może niektóre wartościowe albo bardziej, nie chcę mówić, bo one przeminą bardzo mocno. Wrzucić na kartę społeczną, jak tam prawie nikt nie zagląda, tak? Nawet dam czytania. Może mi się to uda, kiedy zastosuję trochę wabika, tak? Czyli powiem, że tam czasami propozycje czytań darmowych mogą się pojawić, tak? Innych możliwości. Jeśli ktoś po prostu zechce tam zajrzeć, tak? To może to będzie chociaż pominiał. I to jest tak jakby coś takiego innego, odnalezienie czegoś, co, co do was trafi. Drogi, którymi wy będziecie podążali, którymi byście chcieli, żeby ktoś inny tak zwanie podążał. Tak to można tutaj tak zwanie nazwać. I świadomość własnego potencjału, że tu nie trzeba, że więcej skorzystacie z tego, z rozwoju sytuacji, wpływu na sytuację, kiedy poczekacie chwilę i zobaczycie, że tu się pali. To nie, nie, zaraz, zaraz, proszę nie poganiać, ale już, bo tu jakaś sytuacja, że trzeba, że wychodzi, to są takie zasady, to jest teraz, tak? Tak, albo powiedz, zrób coś. Zaraz, zaraz, ja muszę pomyśleć, muszę się zastanowić, muszę poczuć też, tak? Poza emocjami, poza tą pierwszą panią, którą się widzi na imprezie, flaczki przyniosło, Jezu, jakie pani ma piękne oczy, zakochałem się, tak? O. Za tym pierwszą po prostu opcją, za pewną adekwatnością, że zawsze możecie to rozpalić i świadomość tych własnych możliwości. To nie gaśnie. To w każdym razie, tak jak energię reiki można przywołać. I czy ona jest tym płomieniem w rękach jednej, drugiej? Poprzez to może być, ale nie musi i nie jest. Tak? O. I tak jak mówię, no bo co przeszkadza? Zobaczcie, no as kielichów, a no właśnie tak. Zbytnie nieprawdziwe, oszukane, wygenerowane, podkręcone e, uczucia poprzez emocje. To wszystko to, co jest blisko też tak jakby was.
To, co was otacza, to, co was buduje, to, co jest tą pierwszą energią napędzającą. Bardzo szybko weryfikującą się w najbliższym świecie. Bo as kielichów do szerszej opcji, możliwości, co tam czu, czu, czuje, czuje, no to już tak zwanie, on troszeczkę inaczej działa, tam już potrzeba innych aktywności niż as kielichowy, ale as kielichowy tak zwanie mówi, poczuj spokój, znajdziesz tam wiedzę, ukojenie i to, co najważniejsze, to, co wpływa na ciebie, to, co kształtuje, to jest ponad tym, co świat chce ci wmówić w opcji auto, jakiejś hipnozy czy autohipnozy, poza tym. Coś, co budzi ogromne moce wewnętrzne. Więc to generalnie ewidentnie na ten miesiąc to jest energia zdrowia, energia odnalezienia intuicyjnych ym, i siły, mocy do odbudowy właśnie ym, pewnych spraw, ale też zdrowia, fizyczności swojej, tak, remontu wszelkiego rodzaju, wszelkiej aktywności, które jest tak jakby na stałe, tak, odbudujecie zdrowie, no to tak trochę jak remont, tak, który się po prostu tak zwanie udaje, czy coś najważniejszego, czy zauważycie, o, muszę wymienić dach, krokwie wymienić, czy nie? No kurde, lepiej teraz to wymienić, tak, bo to jedno adekwatne, tak, dach jeszcze będzie dobry, a krokwie już może coś się tam zadziać w tym miejscu, więc proszę lepiej to wymienić, bo to się może jeszcze nie trzeba do końca, ale ten dach, świadomość, że ten dach będzie dłużej sprawny, bo gorzej jak będzie trzeba zerwać nowy dach, bo, a tam trzeba będzie coś wymienić, może coś przeszkadzać. Rozumienie, łączenie pewnych kropek innych. To jest wasza siła, wasza po prostu moc, wasza nadzwyczajność na ten czas. I ta siódemka była, to zobaczcie, odkrycie w sobie, że żadna energia nie gaśnie, nic nie ma. Ja nie muszę udawać, nie muszę czegoś po prostu robić, bo widzę, chcę zobaczyć, jak to jest naprawdę. Jestem w stanie znowu to rozpalić, obudzić, przebudzić, tak? Być może zapomnieliście już, jak to się robi. To to światło jest. Jeżeli te dłonie na ten moment u was są puste, nieroz-, niepobudzone, to to jest ten czas, który mówi już niedługo. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.